Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jak ja się za Wami stęskniłam, kochani. Witam, witam we wtorek i zapraszam na ćwiczonka. A jako że mamy adwent, kochani, i jesteśmy w Saksonii, to proszę bardzo, podziwiajcie. To jest łuk świetlny, to jest właśnie stąd on pochodzi. Tutaj to wymyślono i są różne motywy. Ja mam taki klikałów, to jest takie na szczęście, bo tutaj rejon górniczy. Kochani, także widzicie, na szczęście tutaj tych dwóch górników taki jest, to mi się podoba, bo oczywiście świątecznych też jest bardzo dużo. Są takie łuki świetlne, które można motywy wymieniać. I kochani, teraz wszystkie okna są rozświetlone. Także przez cały adwent do świąt będą w oknach, idzie się, czy to dom, budynek jednorodzinny, czy w blokach, po prostu ile ma się okien, w każdym jest łuk świetlny, mniejszy, większy, ładniejszy, wyższy, niższy. Kochani, o jak ja się czuję, powiem tak, źle bez ćwiczeń. <laughs> Witam i ćwiczymy. Kij od szczotki, czy od mopa i lecimy. Także nogi szerzej, stopy szerzej lub tak na szerokość bioder i ćwiczymy do przodu, do tyłu. Zaraz zobaczymy, która godzina, żeby minutkę wytrzymać. Wytrzymać, żebyśmy wytrzymali. Teresko, Tereniu, witaj. Monia z Terenią, dzień dobry. Elżbietka, witam. Ula z mężem szanownym, <laughs> witamy. <laughs> Witamy wszystkich panów i wszystkie panie. Filipie, dzień dobry. Marcinie, dzień dobry. Ktokolwiek ćwiczy, wszystkich witam bardzo serdecznie. Ktokolwiek się jeszcze zastanawia, no to może pora dzisiaj, żeby już zacząć ćwiczyć. Proszę zacząć od takiego ćwiczenia, które się Wam najlepiej podoba. Alinko, dzień dobry. Bogusiu, witaj. Sylwusia, dzień dobry. Kochani, jeszcze chwila, jeszcze 20 sekund do minutki. Oj, dzisiaj tak w pracy myślę, Boż, jak dobrze, zaraz przyjdę, będę się z wami ćwiczyć, jak mi brakuje tych ćwiczeń. Po prostu się człowiek lepiej czuje. A tak to już tak usiadł i pomyślał, o, już mnie boli, to już śmierć blisko. A to z tą śmiercią to nie tak prosto, żeby to tak blisko była. Okej, dobrze. Minutka, jak już mamy kijek, to wymachy nóg. Trzymamy się kijka, kochani. I raz prawa noga, a raz lewa. U mnie już ciemnawo. Jeszcze widzę przez okno tamten blok, ale już jest, chyba jeszcze, już zaszło słońce. Także taki zachód słońca, chociaż u nas chmury, posłuchajcie, dzisiaj taki deszczowy dzień. Nadają -1 w nocy, chociaż noc była piękna, gwiaździsta. Ja tu od zachodu mam wielki wóz, jest taki nisko, kochani. Normalnie jakby był, bo tu mamy Boisko to tak jest po prostu nad boiskiem. No niesamowite. Bo gwiazdy, nie wiem czy wiecie, to one się przesuwają. W zależności jaka jest pora roku, to te gwiazdy, które tam, na przykład ja Wielki Wóz jak oglądam, spoglądam, to on jest w innym miejscu latem, w innym miejscu zimą. Okej, minutka była. A teraz, kochani, jeszcze Wam zademonstruję tutaj, uwaga, uwaga. A to dostałam od Gizeli. O, przepraszam. <laughs> Od Gizeli. W ramach prezentu świątecznego. Także widzicie, posłuchajcie, to jest taki typowy. W każdym sklepie można tutaj kupić. Nie, chyba w Akcjonie jeszcze nie ma, ale to nie wiem, bo ostatnio nie byłam. Także taki łuk świetlny i on stoi u mnie, świeci. Postawię go tutaj. Ten stoi w pokoju jednym, tu od ulicy, od chodnika, a mały łuk świetlny stoi w kuchni. Dobrze. Kochani, rozluźniamy się. Stajemy sobie luźniutko. I tak jak zawsze wspominam, jak ćwiczysz rano, to pobudzamy się do życia na dzień cały. A jak ćwiczymy wieczorem, szczególnie po pracy, czy po prostu po obowiązkach domowych, kochani, bo to przecież prace są różne, to tak, żeby zrzucić to wszystko z siebie. O, zrzucić. O. Kochani, jak zdrówko? Ktoś choruje z naszych widzów? Wszyscy zdrowi? Wszyscy obecni zdrowi? <laughs> Okej, to się cieszę. Tak, dobrze, to teraz dzisiaj staniemy sobie troszeczkę inaczej i będziemy stawać na palcach. Minutkę. Stoimy sobie luźniutko i tak jak widzicie, pięty do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Sylwetka wyprostowana. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Jeszcze pół minuty. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Przypominamy mięśniom w naszym ciele, że one mają pracować. A jak się ruszamy, mają się krew, która płynie naszymi żyłami, tętnicami, ma się dotleniać, a dotleniamy się na świeżym powietrzu poprzez głębokie oddychanie, w ogóle przez spacer, przez oddychanie, wentylowanie płuc. Żeby tlen jest nam potrzebny do życia, do lepszego samopoczucia. A gdy nas boli głowa, to pierwsze co? Sięgamy po szklankę wody.
Później oddychanie, robimy parę wdechów, głębokich, wdech, wydech. Wentylujemy płuca, żeby pobudzić ton. Kochani, także to tak jak młody człowiek, to mu się wydaje, każdy, chociaż jesteśmy, oczywiście wszyscy jesteśmy młodzi. Wydaje się człowiekowi, że to tak jest sprawdziutki taki hop siup. A później to tak tu trochę siedzi, tu trochę pracuje, tu trochę go coś przygięło, jakaś choroba złamała. O, i widzicie, i nawet takie ćwiczenia proste, a troszeczkę wymagają takiego oddechu głębszego. Dobrze, rozluźniamy nóżki. I teraz, kochani, jak podnosiliśmy nogi do góry z kijkiem, to teraz ręce przed siebie i raz. Oj, dwa. Także stajemy stabilnie. Rączki wyciągnięte. I to tylko tak, żeby zaznaczyć, bo już to ćwiczenie ćwiczyliśmy. Teraz, kochani, wymachiwanie rękami. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ta, co nad głową jest przygięta, to jest rozluźnianie kręgów piersiowych, kręgosłupie. Także, kochani, to nie jest tak, że sobie tutaj machamy rękami. My rozluźniamy kręgosłup. My w ogóle rozluźniamy nasz kręgosłup i nasze ciało. Żeby nie było to tamto. 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, cztery. Jeśli chodzi, posłuchajcie, o Kościół Polski, bo tutaj zaczęłyśmy dyskusję <laughs> w tych, no, w komentarzach z Terenią. Posłuchajcie, no teraz jest czas Adwentu, Roraty w Kościele katolickim. Jeśli chodzi o Kościół katolicki, no to jak myśmy mieszkali w Bawarii, to mieliśmy to szczęście, że mieliśmy w sąsiedniej parafii księdza Polaka. To znaczy, no zapoznaliśmy się przez to, że jest polskie było imię i nazwisko. No i wyglądało na to, że to jest ksiądz polski. Co prawda on to odprawiał po niemiecku, ale na święta czy coś, no to... Bo on tak miał 5 parafii pod sobą, w tym nasza, i tak co tydzień tam gdzie indziej była msza, prawda, w różnych tam godzinach. No i mówi tak, w tej miejscowości, a był taki szczęśliwy i zadowolony, że... Bo poszliśmy na mszę i później, no dzień dobry, ojej, jak usłyszał polską mowę. <laughs> Jak się cieszył. Ale w ogóle są tak, kochani, że w internecie się szuka parafia katolicka i się jedzie do kościoła, gdzie są w ogóle msze po polsku. No to tak. W Holandii, no to tam już mieliśmy Venlo, to w ogóle nie było problemu, taka cała wspólnota. W Niemczech, Wirsen, o, tam to duża wspólnota Polaków. Także to w każdym mieście się znajdzie. A jeżeli nie w tym, to zaraz w następnym.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I kończymy. Raz, trzy, cztery. Dobrze, kochani, teraz tak. Stajemy sobie równiutko stopy obok siebie, kolanko do góry, można się ściany przytrzymać na bok i wypuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Otwieramy. Raz, dwa, trzy, cztery. Otwieramy biodra. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Nogę opuszczamy i dostawiamy na cztery. Do góry raz, otwieramy na dwa, opuszczamy na trzy i dostawiamy na cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, cztery. Raz, trzy, cztery. O, czuję już rumieńce mam, to dobrze. Krew płynie, wszystko działa. Ha, ha. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Teraz ręce na boczki i kochani. O. O, hop, hop, hop. O, jak dobrze. Pamiętamy, że mięśnie brzucha, brzuch wciągnięty. Uff. O, jakie to dobre. I dla pleców. O, i dla ramion. I z wydechem. O, jak mi tego brakowało. A teraz, kochani, zapraszam na podłogę. Kochani, zapraszam na ćwiczenia na podłodze. Jakiś delikatny podkład muzyczny włączymy. I najpierw siadamy, sobie nogi wyciągamy szeroko i robimy skłony. Najpierw do jednej nogi. 2, 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Teraz zobaczcie. Ręka idzie nad głową, a druga idzie do tyłu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. I jeszcze tak ze trzy razy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Kochani, siadamy po turecku. I ćwiczenia głową. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. O, czujecie szyję? Ja z tyłu czuję. Raz, dwa, trzy. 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 I teraz na boki. Raz, dwa, trzy. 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 Dobrze. Teraz, kochani, robimy naszą żabkę, czyli jedna noga wyciągnięta przed siebie, kolano wyprostowane, a druga. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. Posłuchajcie, stopa. Z jednej strony kolana, z drugiej, z powrotem i kładziemy. I żabka. A dawno żabki nie ćwiczyliśmy. Śmieję się, żeśmy ropuszkę ćwiczyli, tak? <laughs> O. I jak mówi moja koleżanka Kasia, dzień dobry Kasiu. <laughs> Wczoraj, kochani, nie ćwiczyłam, bo właśnie byłam na urodzinach u Kasi. A to ważne urodziny, bo za rok już będzie emerytka. <laughs> Tak się szykuje. No i mówi, że najważniejsze to tak, doczekać do Bożego Narodzenia, później do Trzech Króli i już po Trzech Królach rozglądamy się, czy nie widać wiosny. I tak, kochani, trzymajmy i to mi się podoba. Raz, dwa, trzy. I żabka, zmiana nogi. Raz, dwa, trzy, cztery. I kładziemy. Raz, dwa, trzy. I kładziemy. Dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I jeszcze tak z 5 razy, bo jeszcze trzeba rowerek zrobić. Jak już jesteśmy sobie tu na dywaniku, moim balkonowym teraz w domu, w pokoju. Raz, dwa, trzy, cztery. No i kochani, przyszła pora na rowerek. O, i jedziemy.
A może byśmy dzisiaj do Kanady pojechali? Kochani, może ktoś jest? Kiedyś miałam osoby z Kanady. <laughs> Asiu z Australii, pozdrawiam. Już chyba niedługo moja kartka świąteczna dojdzie do ciebie, <laughs> bo w zeszłym roku 5 tygodni szła. <laughs> I jedziemy, jedziemy. I oddychamy głęboko, żeby wyrównać oddech. O. No i jeszcze chwilunia. O. Ta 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 tan, ta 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 ta. O, może rzeczywiście łapiemy się za palce u nóg i ciągniemy. Okej. To teraz następne ćwiczenie jakie? No jeszcze mało dzisiaj robiliśmy ćwiczenie ramionami, czyli rozluźniając nasze ciało. Już tak już powoli kończymy nasze ćwiczenia. I jednym ramieniem prawym kółeczka do tyłu i lewym po 3. Raz, dwa, trzy. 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 Kochani, jest taki przepis u nas w Mazowieckim, to mojej cioci, no to taki był znany, powiedzmy gdzieś okolic Zwolenia, tam ciocia mieszkała. To były kapuśniaki na Wigilię. One są z kaszy i główka jest wtedy, liście są z kapusty, ale kiszonej w główce. Czy ktoś się z Was spotkał, jakbyście mi podpowiedzieli, może pamiętacie? Bo moja mama przywoziła, ja nie pamiętam, czy robiła, czy nie, ale zawsze przywoziła od cioci. I mieliśmy właśnie, polewane były olejem, takie właśnie nie gołąbki. To właśnie to nie są gołąbki, to były kapuśniaki.
Okej, dobra. I teraz tak, siedzimy spokojnie, dłonie otwarte i wdech, wydech. Są dwie szkoły oddychania. Albo można zrobić wdech i się zatrzymać i dopiero wdech, albo tak na okrągło. To najpierw jedziemy, wdech, wydech i zatrzymujemy się na chwileczkę. Wszystko, wszystko, wszystko z płuc. No i wygląda na to, że muzyka nam się skończyła, to dobrze. Także kochani, dziękuję Wam dzisiaj za ćwiczenia i przypomniał mi się taki kawał. Jest październik, posłuchajcie, było polowanie. No i a babcia idzie do spowiedzi. Tak się ubrała w taki już płaszcz, bo było chłodno, były przymrozki rano. Posłuchajcie, idzie w tym płaszczu, no to do kościoła i mówi, patrzy, leży kuropatwa nieżywa. No tak, były polowania, to tam kuropatwę, no jak tu zostawi, no to albo jakieś zwierzę zabierze, a tak to się oprawi, coś się jeszcze z tego zrobi, będzie kuropatwa w czerwonej kapuście i w winie, posłuchajcie. No babcia wykombinowała, że a mówi, dobrze, że jestem w tym płaszczu, to ma kieszenie, to włożę do tej kieszeni. No i idzie, kochani, doszła do kościoła. No tam była spowiedź, stanęła w kolejce, doszła już do spowiedzi, spowiada się, spowiada, a ksiądz mówi tak. Ale babciu, trzeba się myć. Babcia mówi, proszę księdza, przecież ja się myję. No dobrze, ale ksiądz, babciu, trzeba się myć. I nagle sobie babcia przypomniała, że ta kuropatewka to pewnie nie była taka wczorajsza, tylko może ze 2 dni miała i to może od tej kuropatewki. I mówi, ale to dyć, proszę księdza, toć to kuropatewka. A ksiądz, kuropatewkę babciu też trzeba myć. Także pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i do jutra. Także myślę, że muza nam troszeczkę pomogła się zrelaksować, także zamykamy dzień lub otwieramy, lub w każdym momencie doby, jakim sobie życzycie, ćwiczymy. Pa! Do zobaczenia.